Ranking samorządów ogłaszany corocznie przez Rzeczpospolitą uważany jest za najbardziej prestiżowy i wiarygodny wyznacznik osiągnięć samorządów terytorialnych. Honoruje miasta i gminy, które najlepiej dbają o rozwój i podnoszenie jakości życia przy jednoczesnym zachowaniu reguł odpowiedzialności i bezpieczeństwa finansowego. Ogłoszenie wyników na rok dwa tysiące dziesiąty odbyło się dwudziestego lipca w Warszawie w redakcji gazety. Zebranych powitał redaktor naczelny Rzeczpospolitej Paweł Lisicki. Następnie głos zabrał profesor Jerzy Buzek, przewodniczący Parlamentu Europejskiego.
To był fantastyczny pomysł redakcji Rzeczpospolitej, żeby połączyć dwie rzeczy w ocenie samorządów. Suche dane liczbowe, które można wyciągnąć z danych Ministerstwa Finansów jako, jako wstępną ocenę, a potem ankietę, którą Państwo wypełniacie od sześciu lat. Ta ankieta też nie jest łatwa i Państwo musicie włożyć w to sporo pracy, żeby ją dobrze wypełnić. Ale myślę, że ta ankieta razem z suchymi danymi liczbowymi to jest najlepsze, najlepsza ocena tego, co się dzieje w polskiej samorządności. Ostatnie trzy lata, dwa, trzy lata to jest już początek i, i stan kryzysowy. To widać także w działalności samorządów. Ale zapewne nasze samorządy są o wiele lepsze pod tym względem niż w wielu innych krajach europejskich. Pod tym względem także mamy wiele szczęścia albo wiele umiejętności dzięki Państwu. Raczej to drugie chciałbym podkreślić. Kochani, to jest tak, że minęło dwadzieścia lat od czasu, jak zaczęliśmy budować samorządy. Dzisiaj często jesteśmy dumni z miejsca, w którym znalazła się Polska. Niezależnie od problemów, które mamy, niezależnie od trudności, które zawsze zresztą będą. Ja chciałem bardzo mocno podkreślić, że Polska przeszła tą drogę i jest dzisiaj tak wysoko notowana, bo jest pod względem gospodarczym, rozwojowym, Dzięki dwudziestu latom pracy polskich gmin. Chciałem Państwu za to podziękować, bo to widać z Unii Europejskiej. Widać z perspektywy tego, co się dzieje dzisiaj w Brukseli. Wasza aktywność ma ogromne znaczenie. Jesteście prawdziwymi gospodarzami, odpowiedzialnymi za rozwój swoich gmin. Jest taki okres dzisiaj w Unii Europejskiej, że gminy nabrały większego znaczenia niż regiony. Tego jeszcze dawno nie było. Nie wiem, tak długo jesteśmy w Unii albo wchodzimy do Unii, negocjujemy, zawsze najważniejsze były regiony. Dzisiaj grupa Urban, którą prowadzi bardzo dobrze znany wasz kolega, były burmistrz Cieszyna i marszałek województwa śląskiego, Jan Olbrycht. W Parlamencie Europejskim jest taka grupa, która zajmuje się miastami. Ona z punktu widzenia samorządności jest najważniejsza w Parlamencie Europejskim. Podobnie jest, jeśli chodzi o finansowanie wielkich przedsięwzięć rozwojowych. Można zapytać, czy liczą się wsie. Oczywiście, że się liczą. Małe miejscowości także. Ale z punktu widzenia gospodarności działań wsi, my mamy swoją politykę rolną, na której wieś polska bardzo wiele zyskuje. I pod tym względem nie ma specjalnych zagrożeń. Chciałem Państwu wobec tego powiedzieć, że my dzisiaj, my tutaj na tej sali i wszystkie samorządy gminne, a szczególnie miejskie, stoją przed wielkim wyzwaniem. Co zrobić, żeby przyszła polityka strukturalna Unii i fundusze strukturalne były mniej więcej takie jak dotąd. O to będzie bardzo trudno. Do tego chciałem Państwa zachęcić. To nie wystarczy, że się cieszymy sukcesem. Potrzebujemy sukcesu do roku dwa tysiące dwudziestego. Następny rozdział funduszy będzie dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty. Przygotowujmy się do tego. To od Państwa zależy bardzo wiele. Musimy pokazać, jak bardzo Wasza działalność wpływa na rozwój całej Unii, w każdym kraju europejskim. Do tego służy między innymi taka organizacja, która nazywa się Konwent Burmistrzów. Jest w niej ponad tysiąc sześćset miast z Unii Europejskiej. Nie tylko z Unii, ale głównie z Unii. Wśród nich jest tylko siedem miast z Polski. Mówię to z pewnym zażenowaniem. Mamy wyjątkową okazję, żeby wpisać się w poważną dyskusję na temat przyszłego rozwoju Unii i finansowania waszych przedsięwzięć na poziomie gmin. Chciałem Państwa zachęcić. Wszystkie, e, wszystkie możliwe adresy e, kontaktowe na Konwent Burmistrzów.
Tam oczywiście są miasta od największych do bardzo małych, kilkunastotysięcznych, parutysięcznych. Od metropolii, które mają parę milionów mieszkańców. Tam nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o wielkość miasta. To jest jeden sposób oddziaływania. Druga sposób, drugi sposób, jak Państwo wiecie, są różnego rodzaju przedsięwzięcia, konferencje. Dzisiaj dyskutuje się, czemu ma służyć polityka strukturalna, fundusze strukturalne, polityka kohezja w Unii Europejskiej. Na czym polega? Musimy pokazać, że jest to dźwignia konkurencyjności Unii Europejskiej. Nie wystarczy gospodarka oparta na wiedzy, nowe technologie, nauka, innowacje i wszystkie prorozwojowe, które dotąd nazywaliśmy prorozwojowymi, sposoby działania. My musimy dzisiaj mieć dobrą infrastrukturę. Internet, najlepiej szerokopasmowy w całej Unii Europejskiej. Niech inwestują w to wszyscy, nie tylko my. Musimy mieć połączenia wszelkiego rodzaju, zaczynając od energetycznych, poprzez transportowe, koleje, lotniska, drogi. To ostatnie nas najbardziej interesuje. W grę wchodzą nie tylko nasze regiony. Być może rozszerzymy działalność e, polityki i funduszy strukturalnych na większy obszar. Tego się nie powinniśmy bać. Powinniśmy się bać jedynie ograniczenia funduszy na te działania w ramach Unii Europejskiej. Chciałem Państwa do tego zachęcić, bo właśnie zaczyna się na ten temat dyskusja. Powtarzam, ta na temat rolnictwa idzie na ogół w dobrym kierunku. Ta dotycząca funduszy strukturalnych, co nas interesuje tutaj na tej sali zapewne najbardziej, no nie najlepiej. Proszę mi wybaczyć, że przy okazji Wielkiego Święta mówię do Państwa rzeczy mniej może optymistyczne, ale jestem przekonany, że ponieważ o tym mówię, to jesteśmy w stanie w ciągu najbliższego półtora roku, bo tyle mamy czasu, odpowiednio wypracować nasze sposoby działania, żeby naprawdę wygrać. A jest o co walczyć, jak Państwo doskonale wiecie. Chciałem Państwu pogratulować wielkich sukcesów. Chciałem pogratulować przede wszystkim Wam tutaj obecnym na sali, bo jesteście najlepszymi gminami w naszym kraju. Niektórzy z Was po raz kolejny widzę te same twarze, które miałem możliwość widzieć dwa, trzy, cztery lata temu. Gratuluję Wam tym bardziej, bo niełatwo się utrzymać na wysokim poziomie, szczególnie jeśli miało się poziom poprzednio, bo mimo wszystko jest to jednak jakiś konkurs porównawczy. Ma on charakter porównawczy. Życzę Państwu sukcesu również na przyszłość, a przede wszystkim życzę sukcesów polskim gminom, bo to oznacza, że to będzie sukces całej Polski. A więc pamiętajcie Państwo, Unia Europejska stawia na gminy. Wszystkie, i wiejskie, i miejskie. I od nas zależy, czy wygramy ten wielki wyścig. Dziękuję bardzo. Pozdrowienia i życzenia. Prosto z Brukseli.
Kapituła rankingu obradowała pod przewodnictwem profesora Michała Kuleszy, twórcy reformy samorządowej w Polsce. Konkurs składał się z dwóch etapów. W pierwszym brane były pod uwagę dane pochodzące z Ministerstwa Finansów i dotyczące wszystkich samorządów w Polsce w podziale na trzy kategorie. Miasta na prawach powiatu, pozostałe gminy miejskie i miejsko-wiejskie i trzecia kategoria gminy wiejskie. Wybrano miasta i gminy, które w najlepszy sposób zarządzały swoimi finansami w okresie od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące dziewiątego roku i jednocześnie najwięcej w tym czasie inwestowały. Oceniano między innymi dynamikę wzrostu wydatków majątkowych w przeliczeniu na jednego mieszkańca, wartość środków unijnych w przeliczeniu na jednego mieszkańca, które wpłynęły na rachunek budżetu gminy, zadłużenie samorządu w stosunku do dochodów, nadwyżkę operacyjną w stosunku do dochodów, dynamikę wzrostu dochodów własnych, relacje nakładów inwestycyjnych do przyrostu zadłużenia, dynamikę wzrostu wydatków ogółem na jednego mieszkańca w wybranych działach. W ten sposób dokonano wyboru samorządów, które zostały zakwalifikowane do drugiego etapu. W kategorii gminy wiejskie spośród tysiąca pięciuset siedemdziesięciu sześciu gmin wybrano dwieście pięćdziesiąt najlepszych. W kategorii gminy wiejsko-miejskie z pięciuset dziewięćdziesięciu siedmiu wybrano dwieście pięćdziesiąt, a w kategorii gminy miejskie z trzystu sześciu sześćdziesiąt cztery najlepsze. W drugim etapie oceniano między innymi udział wydatków na realizację kontraktów z organizacjami pozarządowymi w wydatkach ogółem, liczbę złożonych wniosków o dofinansowanie organizacji pozarządowych, wydatki mieszkaniowe w przeliczeniu na jednego mieszkańca, wyniki testu szóstoklasistów oraz gimnazjalistów, liczbę nowych podmiotów gospodarczych działających na terenie gminy w przeliczeniu na tysiąc mieszkańców, udział wydatków na promocję gminy w wydatkach ogółem oraz czy urząd funkcjonuje zgodnie z normą I S O. Kolejną częścią uroczystości było ogłoszenie wyników rankingu.
Proszę Państwa, dyplomy zostaną wręczone w kategoriach gminy wiejskie, gminy miejskie i miejsko-wiejskie to jest jedna kategoria oraz miasta na prawach powiatu. A ogłoszenie wyników rankingu rozpoczynamy od ogłoszenia w kategorii gminy wiejskiej. Na miejscu dziesiątym jest Stepnica, województwo zachodniopomorskie. Zapraszam pana Andrzeja Wyganowskiego, wójta Stepnicy.
Dziesiąte miejsce, wiem, to już jest jeszcze lepiej niż złapać się na pudło. To nie jest jak na olimpiadzie, to jest znacznie lepsze miejsce.
Miejsce dziesiąte to miejsce wspaniałe, ale dziewiąte to lepsze miejsce. Na dziewiątym miejscu są Zielonki z Małopolski. Zapraszam wójta pana Bogusława Króla. Pan profesor mówi, że teraz już będzie coraz lepiej i rzeczywiście miejsce ósme to Kłodawa z województwa lubuskiego. Zapraszam panią Annę Młodociak, wójta Kłodawy. Na miejscu siódmym gmina wiejska Gietrzwałd z Warmińsko-Mazurskiego. Zapraszam Mieczysława Ziółkowskiego, zastępcę wójta Gietrzwałdu.
Ja tam w Gietrzwałdzie, no nie chcę mówić, co robiłem. Co robiłem przez wiele i, i, i w waszej nie, niesamowitym miejscu pielgrzymkowym. Piłem, piłem zdrową wodę. Tam jest
A my jesteśmy prawie w połowie. Przed nami miejsce szóste. Miejsce szóste zajęła Mszana Dolna z Małopolski. Zapraszam pana Tadeusza Patalita, wójta. Na miejscu piątym z województwa świętokrzyskiego Morawica. Zapraszam pana Marcina Dziewięckiego, zastępcę wójta.
Gratulujemy panu. Wszystkiego najlepszego. Wielkie tak gotowość, tak się pan musi ustawić, żeby było pana widać.
Teraz powtórzy się województwo. Na miejscu czwartym jest Świdnica z Lubuskiego. Zapraszam pana Adama Jaskulskiego, wójta Świdnicy.
Świdnica nam się kojarzy z spółdzielniami Świdnicy z Dolnego Śląska. Mam nadzieję. Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego. Gratuluję.
Przed nami trzy pierwsze miejsca. Na miejscu trzecim z Małopolski Wielka Wieś. Zapraszam pana Tadeusza Wójtowicza, wójta Wielkiej Wsi.
On już jest na pan już jest na półce, pan wie o tym.
Na drugim miejscu na pudle z zachodniopomorskiego Kobylanka. Zapraszam wójta pana Andrzeja Kaszubskiego. I miejsce pierwsze, proszę państwa. A na miejscu pierwszym Zabierzów z Małopolski. Zapraszam panią Elżbietę Burtan, wójta Zabierzowa. Przypomnę, że na miejscu pierwszym Zabierzów, Małopolska. Na miejscu drugim Kobylanka Zachodniopomorskie. Na miejscu trzecim Wielka Wieś z Małopolski. Na miejscu czwartym Świdnica w Lubuskiem. Na miejscu piątym Morawica, województwo świętokrzyskie. Na miejscu szóstym Mszana Dolna, Małopolska. Na miejscu siódmym Gietrzwałd, Warmińsko-Mazurskie. Na miejscu ósmym Kłodawa z Lubuskiego. Na miejscu dziewiątym Zielonki, czyli Małopolska. I na miejscu dziesiątym Stepnica, województwo zachodniopomorskie.
Następnie ogłoszono wyniki w kategorii gminy miejskie i miejsko-wiejskie. Pierwsze miejsce zajęła gmina Kórnik. W trzeciej kategorii miasta na prawach powiatu zwyciężył Poznań. Uroczystość zakończyła się wspólnymi zdjęciami wszystkich laureatów, członków kapituły rankingu oraz gości.